Często mierzę się z tym, że część pisarzy nie docenia plusów, jakie wynikają z wydawania książek z wydawnictwem. Fakt faktem, prowizja od sprzedaży no nie jest za duża, tak zwane tantiemy, ale plusów jest co niemiara. Po pierwsze, właściwie tu nie ma kolejności, ale korzystasz z zasięgów wydawnictwa, czyli nie masz swoich, wchodzisz od razu tam, gdzie jest Twój potencjalny klient, jeśli dobrze dobierzesz wydawnictwo. Po drugie, część reklamy, przynajmniej taka minimalna, no bo nie czarujmy się, debiutant nie ma co liczyć na ogromną reklamę rozbudowaną, zazwyczaj jest to jakaś tam reklama, ale ta niewielka część reklamy i tak leży po stronie wydawnictwa, które wie, jak to robić, zazwyczaj ma rozbudowaną bazę odbiorców newslettera. Newsletter to podstawa. Po kolejne ma fachowców. Możesz nie wiedzieć nic o korekcie, redakcji, składzie, łamaniu, projektowaniu okładki, dystrybucji, tym, gdzie powinno się znaleźć Twoje dzieło, czy na przykład o ISBN-ie, o którym bardzo wielu twórców e-booków zapomina, że coś takiego w ogóle istnieje i że mieć to powinni. Tych plusów jest więcej. Mówię o nich w pierwszym odcinku serii Jak wydać książkę z wydawnictwem czy w selfpublishingu, który czeka na Ciebie na moim kanale na YouTubie. Link w bio.